O, jaki piękny dzień. Zaspałem, trochę tam poszłem spać. Idziemy w końcu do naszego domu. Do naszego domu, żeby wziąć samochód. Się trochę pojeździć. Proszę pana, co to jest? Czy pan wyszedł z zwierzętami? No tak, wyszłem, a co? Przecież tutaj jest zakazana fabryka. O Boże, nie widziałem. Co tam jest? Tam są ordeny, kiedyś tam były, ale tam jakaś jedna osoba zabiła ich. Teraz już się nie da, ale jaki straszny dźwięk tam jest. Jak wejdzie się, jak wejdziesz w dachu. O, no to przestraszyłeś mnie. No to ja już chyba pójdę lub ucieknę już. No to pa. Pa. Nie wiedział, że to jest opuszczony dom? Panie Janie, ale co tutaj pan robi? Ja pójdę od razu sobie spać, żeby później jechać sobie jeździć samochodem, tym fajnym samochodzikiem. Moim bank samochód. O Jezu, jaka godzina jest wcześnie. Wcześniej ja się obudziłem. Se pójdę sobie spać, bo jestem taki zmęczony. O, co jest grane? Nadal tutaj jesteś, no panie ja... I ała! Co ty mi zrobi? Dobra, już przesadziłeś. Zrobię ci kamehameha. Ciekawe, czy można coś zniszczyć. Moc wiatru. Ja nie wiem, sam nawet nie wiem, jak ta woda jest zrobiona. Widzowie, jak ta woda jest zrobiona? W ogóle kiedyś tu były testy nad bombami. Naprawdę, testy nad bombami. Ja wam pokażę najpotężniejszą bombę, którą mam, którą jest tutaj stworzona, żeby testować wszystko. To się nazywa Big Bomba. Tylko tą Big Bombę weźmiemy daleko. To nie jest Big Bomba, ale to jest bomba. To nawet chyba trafi mój dom, co nie? O kurde, no chyba trafi. Trafi. Dobra, nie trafił, mam szczęście.
Ta bomba jest niebezpieczna i nie uciekniecie. No możecie ucieknąć, jak szybko uciekniecie. W ogóle zdechłem. Czekaj, ja pójdę po zwierzętka. Wezmę świnkę morską, wezmę... To nie jest chyba kot. Weźmiemy to i ta. A, takie zwierzęta w domu muszą być. A oni mówią, a ty nie masz niczego, nie masz żadnych zwierząt. O, już w końcu nie mam go. Jak tu wejdziesz, to on po ciebie będzie. Miau. No i teraz to jest team superbohaterów. To, to i to. Ale zapomniałem, bo przecież to nie są moje jeszcze zwierzęta. To wezmę jeszcze kolar. No i pierwszy to Magda Gessler. Słodkie, co nie psy? Słodkie psy, co nie? One lubią cary mary, cary mary, cary mary. Cześć. Są moje zwierzaczki. No i teraz możemy iść zniszczyć drzwi jak zwykle. I atakować moją supermocą. Kame, hame, bum, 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 bum. Oj, kogoś zaatakowałem. A, bum, a, bum, a, bum. Widzisz to? Biedny. A, zemsta! Zemsta! Nie umiem tym sterować. Widzowie, nie umiem z tym sterować. O nie. O nie. Pomocy! Uciekajcie, kto może. Ktoś mnie ukradł.
O nie, mój jeszcze miecz świetlny. O. A jest satan? Satan, satan. Syrena została zabita przez cytrynę. Weźmy ten mój samochód, bo prawo jazdy. Uczę się. Już się nauczyłem spokojnie. A jeszcze sobie jeszcze ten. Moją broń. Bo pójdziemy do sąsiada. Zaraz pójdziemy do sąsiada. Ej, co? Mój... Co jest? Ej, przed chwilą mój samochód latał. Mój samochód przed chwilą nie latał. Nie, przejechałem jedną osobę chyba. Jeszcze do cave'ów poleciałem. Wychodzimy, panie Janie. Idziemy poczęstować ludzi. Drift, robić drift. Najlepiej co trzeba robić? Trzeba robić drift. Déjà vu! Panie Janie, ile pan ma tych... Tutaj wezmę ten... Jakie tu lagi koszmarne. Dzień dobry. Aleluja. Dobra, bo tu pierwszy raz będę miał. <laughs> Hame, hame, pu, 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 pu. Mogę przetestować? Dzięki, że mogłem przetestować. Powolne opadanie. Może w końcu będę mógł tu wejść. Magia. Tutaj chyba kiedyś mi ukradli aksolota. Chyba, nie wiem, nie pamiętam. O, hello. Nie wiem, dziwnie jest zrobiony ten pociąg. To też. Co tutaj to robi? Ja się pytam.
Dobra, mówiono, że tu jest bank, ale ja nie wierzę, że jest tutaj i bank, i sklep. Tylko gdzie ten bank? A no, sklepy, no to faktycznie. O, księgarnia. Jak to bank? Księgarnia fajna. Super księgarnia. O panie, oni co tam mają? Jakieś dziwne bloki. Wezmę, nie będę niszczył. Poczekajcie, bo to jest bardzo strzeżone miejsce. Patrzcie na to, ile oni mają to wszystko. Tylko to jest strzeżone już i już mało osób tu już tutaj wchodzi. Bo nikt nie wie. Tutaj jest fejkowy bank. Boże, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe?